Witam wszystkie dzieci z klasy czwartej A. Dzisiaj trochę inaczej, nietypowo poprowadzę tą lekcję. Myślę, że już stęskniliście się za moim głosem, dlatego nie wszystko musimy czytać, możemy też posłuchać. Drogie dzieci, zanim wysłuchacie mojej wypowiedzi, otwórzcie sobie zeszyt i zajrzyjcie do tych lekcji, które już omówiliśmy. Przypomnę Wam lekcję z pierwszego kwietnia. Ro- wypowiedzenie i rodzaje wypowiedzeń ze względu na cel wypowiedzi. O tym mówiliśmy jeszcze w klasie. Wypowiedzenie to taki zbiór wyrazów, które są ze sobą połączone treściowo i gramatycznie. I z rozsypanki wyrazowej można ułożyć logiczną całość. Takie ćwiczenia wykonaliśmy. Ze względu na cel wypowiedzi te wypowiedzenia możemy podzielić na oznajmujące, jeżeli chcemy komuś przekazać informację, o czymś go poinformować. Jutro przyjdę do szkoły. Pytające. Wiadomo, zadajemy pytanie, czy jutro przyjdziesz do szkoły? Oraz rozkazujące. Przyjdź jutro do szkoły. Zdania rozkazujące wyrażają nie tylko rozkaz, mogą również wyrażać polecenie, nawet prośbę. Proszę cię, przyjdź jutro do szkoły. Kolejnym tematem lekcji były zdania i równoważniki zdań. Jak rozróżnić zdanie od równoważnika? W bardzo prosty sposób. Równoważnik zdania nie posiada czasownika w formie osobowej. Zdanie koniecznie. Bez czasownika nie ma zdania. W tym celu, żeby to przećwiczyć, wykonaliście zadania, które nie, wie, nie wiecie, czy na pewno są dobrze. Dlatego podam Wam prawidłowe odpowiedzi do tego tematu lekcji. W zadaniu pierwszym do podanych wypowiedzeń dopisz odpowiednio zdanie lub równoważnik zdania. Równoważnik brzmiał: dwa normalne do Krakowa. Zdanie, żeby powstało, muszę do, mu dołożyć czasownik. Proszę dwa bilety normalne do Krakowa. Czasownik proszę. Rzut wolny. Wykonaj rzut wolny. Jesień. Nadchodzi jesień. Wejdźcie do klasy. Do klasy. Zwróćcie uwagę, że tutaj odwrotnie. Zamieniam zdanie na równoważnik. Spędzę wakacje na wsi. Wakacje na wsi.
W kolejnym zadaniu drugim mieliście podkreślić zdania i równoważniki zdań. Równoważniki. Kto to? To Zosia. Zdania. Ona lubi chodzić do szkoły. Rano zawsze wesoło biegnie na lekcje. Dziewczynka ma w szkole wiele koleżanek. Kolejnym tematem naszym było zdanie pojedyncze, nierozwinięte i rozwinięte. Tak jak sama nazwa wskazuje, nierozwinięte, krótkie, rozwinięte, dłuższe. Zdanie pojedyncze nadal to jest, dlatego jeden czasownik. Ale zdanie nierozwinięte składa się z samego orzeczenia, czyli czasownika, albo z podmiotu i orzeczenia. Zosia idzie, to jest zdanie pojedyncze nierozwinięte, ale samo idzie też jest zdaniem pojedynczym nierozwiniętym. Zdanie pojedyncze rozwinięte będzie takie, jeżeli do podmiotu albo do orzeczenia dodam jakieś określenia. Na przykład Zosia jaka? Mała Zosia idzie gdzie? Idzie do szkoły. To jest zdanie pojedyncze rozwinięte. Również do tej lekcji wykonaliście zadania. Teraz sprawdźcie sobie w zeszycie, czy wasze zadania są dobrze odrobione. Zadanie pierwsze. Wskaż nowe informacje dodane do kolejnych zdań. Sypał śnieg. Kolejne. Sypał gęsty śnieg. Podkreślamy gęsty. Od wielu dni sypał gęsty śnieg. Podkreślamy od wielu dni. Na północy kraju od wielu dni sypał gęsty śnieg. Podkreślamy na północy kraju. Zauważyliście, że to zdanie sypał śnieg rozwijam, rozwijam i każde kolejne jest już rozwinięte. Nierozwinięte jest tylko pierwsze, sypał śnieg. Zadanie drugie. Przepisz do zeszytu podane zdania, podkreśl jedną linią podmioty, dwiema orzeczenia i linią falistą określenia. Nasza zima białą chustą się odziała. Podmiot zima, odziała orzeczenie. Nasza białą chustą określenia. Włożyła na czoło księżycowe koło. W tym zdaniu nie ma podmiotu. Nic nie powinno być podkreślone. Orzeczenie włożyła na czoło, czyli włożyła gdzie albo na co. Włożyła co, czyli koło, jakie księżycowe, to są określenia.
Lecą z płaszcza gwiazdy złote. Gwiazdy podmiot, co robią lecą orzeczenie, z płaszcza złote określenia. I kolejne zadanie trzecie. Rozwij zdania. Dopisz w zeszycie dowolne określenia do podmiotu i orzeczenia. Tu wasze pomysły mogą być różne. Moje propozycje. Mróz szczypie. Srogi mróz szczypie w nos. Dzieci się bawią. Wszystkie dzieci bawią się wesoło na placu zabaw. Wasze pomysły mogły być inne. Sprawdzać tylko, czy przypadkiem nie wkradł się tam drugi czasownik, bo wtedy zdanie przestanie być pojedyncze. Mam nadzieję, że troszkę Wam pomogłam i kolejne lekcje będą dla Was łatwiejsze. Do usłyszenia za jakiś czas. Życzę Wam wesołych, spokojnych świąt.